En présence des anges, pour toi je veux chanter, Seigneur. Face aux anges, je psalme.
W tych ostatnich dniach słuchamy kazania na górze, gdzie Chrystus jako wstęp do tej mowy powiedział, że nie przyszedłem znieść prawa ani proroków, ale wypełnić. I czytaniu tego kazania na górze towarzyszy nam lektura z pierwszej Księgi Królewskiej o powołaniu proroków. Słuchaliśmy do tej pory, jeszcze słuchaliśmy dzisiaj końcówki tego cyklu o Eliaszu, proroku Eliaszu, który był prorokiem jak ogień, tym, który poszedł za, za Słowem Bożym, który żył tym Słowem Bożym, oddał życie w posługiwaniu tego Słowa. Dzisiaj to Słowo pokazuje nam z kolei przekazanie tego charyzmatu prorockiego na jego ucznia. Zresztą wczoraj o tym słyszeliśmy, że to było też nakazane przez Pana Boga, że ma namaścić jako swojego następcę proroka Elizeusza. I dzisiaj widzieliśmy tą historię powołania Elizeusza w sposób nagły, dla niego zupełnie niespodziewany, od pracy na roli, od zwykłej, prostej czynności, jaką było oranie. I to, co czyni Elizeusz, to było radykalne pójście za Eliaszem. Eliasz przychodzi do niego, zakłada mu ten płaszcz prorocki, mówi: pójdź za mną. Elizeusz rozumie to słowo, aczkolwiek gra trochę na zwłokę, mówi: chcę pójść najpierw pożegnać się z moimi rodzicami w domu, ale tak naprawdę to słowo w tym kontekście i, i hebrajskim, i tak jak jest pokazane tutaj, to bynajmniej Elizeusz nie mógł pójść do domu, tylko musiał pójść od razu za Eliaszem. W ten sposób, znaczy to tak zostało powiedziane, ale, ale rozumiejąc mowę hebrajską, biblijną, bibliści mówią, że, że Elizeusz bynajmniej nie miał szans pójść pożegnać się. Eliasz poszedł i Elizeusz musiał pójść natychmiast za nim. Musiał zostawić wszystko. I to jest ten radykalizm, który został pokazany przez proroków. Chrystus przyszedł, żeby proroków również wypełnić, że Chrystus również dał radykalizm, totalny radykalizm. I to, co w nas jest, to jest ta postawa przy powołaniu, ta postawa, którą reprezentuje Elizeusz, że my byśmy chcieli mieć trochę luzu. My byśmy może chcieli trochę pójść pierw do domu, podyskutować z tym słowem. Patrzcie, ile, ile w nas jest dyskusji nad kazaniem na górze.
Słyszeliście, powiedziano, nadstaw policzek. A mówimy, nie, nie, Chrystus też nie nadstawił. Daj, daj nawet płaszcz. Nie, nie, to tak nie można w ten sposób żyć. Wczoraj słyszeliśmy, nie cudzołóż, kto, kto patrzy na kobiety, już, już popełnił cudzołóstwo. Mówimy, nie, no to tak nie można tego dosłownie rozumieć. To, to trzeba jakoś, jakoś tu łagodzić. To już Chrystus inaczej y, musiał pomyśleć. To my dopiero musimy to słowo zinterpretować. I to słowo też przychodzi w kontekście dzisiejszego słowa. Nie będziesz przysięgał. Wcale nie przysięgajcie. Stary Testament dopuszczał przysięganie. Jak czytamy to słowo w, w Biblii Jerozolimskiej, kilka cytatów obok stoją, stoi, gdzie to słowo ma, ma zakorzenienie w Starym Testamencie. Nie będzie przysięgał, do, fałszywie, dotrzymać przysięgi złożonej raz właściwie. Kiedy, kiedy to się nie uda, trzeba, nie, nie uda się, jest jeden dzień w roku, kiedy można dostać zwolnienie z tej przysięgi, Jom Kipur. A Chrystus mówi, w ogóle nie przysięgajcie. A ile jest przysiąg w naszym życiu? Nie wiem, myślę, że jako chrześcijanie żeśmy tu trochę odeszli od tego słowa. Ile u nas jest tych, tych zaprzysięgań, daję Ci słowo, złożenie, składanie przysiąg. Gdzieś chyba zatraciliśmy to słowo Chrystusa. Chrystus mówi jasno, tak, tak, nie, nie. Były ugrupowanie chrześcijańskie, czy może jeszcze są, które w ogóle nie przysięgają, trzymają się tego słowa w sposób radykalny, w sposób literalny. I ciekawe, że, że są świadectwa o nich, które mówią bardzo wyraźnie, że ludzie rozumieli to. Mówią o tym człowieku, jak ci powiedział, że, że tak, to już nie, nie, nie domagali się żadnego więcej. Skoro on powiedział tak, to znaczy, że jest tak i na pewno tak jest. Że da, ci ludzie dawali świadectwo temu, temu słowu. Nie, że tu złożyli przysięgę, tu sakrament, a potem trzeba to rozwiązać, bo to było tak, ale, ale w nim nie do końca, nie do końca zrozumiał, nie do końca był, był uczuciowo dojrzały. Tu złożył śluby w, w, w zakonie, ale tu kapłaństwo przyjął, ale się zakochał. Jak daleko odeszliśmy od tego słowa?
Ale to słowo dzisiaj przychodzi do nas, dialogując z nami, pytając nas o naszą sytuację aktualną dzisiaj, gdzie my możemy konkretnie wejść w to słowo, gdzie my możemy w to słowo wejść też radykalnie, tak jak się tego domaga Chrystus, w sposób, jaki też to słowo zrealizował Eliasz i Elizeusz. Amen.
Face aux anges, je psalmodierai, je rends grâce à ton nom. Pour toi, je psalmodierai.